Od wczoraj mieszkam w nowym domu, przyzwyczajam się. Wychodzę w nocy z kąta, gdzie ja jestem? Gdzie? Koło mnie cicho kroczy dziwny ktoś. Patrzą na mnie wielkie oczy. Kto to jest ten ktoś? Z wysokiej półki słychać głosy. Chodź tu, odwiedź nas. Jesteśmy garnki, miski, poznać się już czas. Będziemy cię karmiły dzień po dniu. Chodź tu do nas, wskakuj tu. Chodź, no chodź, chodź tu. Żaden strach, straszny strach tu nie mieszka, żaden strach. Dzień dobry, mówię grzecznie i tak sobie myślę, że ktoś mnie polubi i nie będzie wcale źle. Tutaj jest ciepło i bezpiecznie jest. Będę miał co pić, co jeść. Deszcz nie kapie też. Jestem kot, mały kot. W nowym domu mały kot. Szuflady wyglądają, jej mieszkańcy słychać już. Ja jestem łyżka, ja widelec, a ja nóż. A to straszydło obok nie jest złe. Kawę parzy, śmieje się. Nie jest złe, nie, nie. W domu mały kot.